Cześć moi drodzy, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj, tak jak obiecałam, zdrapka świąteczne odliczanie za dyszkę, ale oprócz tego dobrałam sobie jeszcze dwie zdrapki za 5 euro. Congratulations, więc trzymajcie kochani kciuki, żeby coś fajnego tutaj wpadło. No i zapraszam Was do oglądania. No i zaczniemy sobie od tych tańszych zdrapeczek. Także drapiemy. Tutaj w grze numer 1 szukamy 3 razy trzech takich samych symboli. Zobaczymy, co tu będzie. No fajnie by było, jakby coś było. No ale niestety nic, 3 razy nam się tutaj nie powtórzyło. Tutaj musimy znaleźć 3 takie same kwoty. Mamy 1000, 5000. Wszystko po 2 razy niestety. I tutaj mamy wygrywające symbole. No takie właśnie. No i takie będziemy szukać. No niestety pusto, ale jeszcze dwie szanse przed nami. Weźmy sobie od razu tą drugą. Zobaczymy. No i szukamy. Wszystko po 2 razy. Tutaj też nie ma. A tutaj mamy prezent i tort.
O, trąbki i tego szukaliśmy w tamtej. No niestety, a co by było? Uhuhu. No dobra, no ale nie ma. No także przechodzimy sobie do gwoździa programu, czyli do tego właśnie świątecznego odliczania. Zacznijmy sobie od tych gier od 1 do 24. No i szukamy trzech takich samych. Tutaj mamy tak, mamy soplę, mamy rękawiczkę, głowę misia, tutaj mamy ostrokrzewę, kominek, dzwonek, sanie, szalik pod ósemką. Co tam dalej będzie? Na razie nic nam się tutaj nie powtarza. Rękawiczka jest po raz drugi, szalik po raz drugi, łyżwa po raz pierwszy, tutaj candy canes, głowa misia po raz drugi, tutaj ten ostrokrzew po raz drugi, skarpeta po raz pierwszy, sople po raz drugi, łyżwa po raz drugi, skarpeta też po raz drugi, tutaj te lizaki po raz drugi, kominek też po raz drugi, śnieżynka po raz pierwszy. No, czy coś będzie? Sanie po raz drugi.
Śnieżynka po raz drugi. No, ostatnia szansa, jeśli chodzi o tą grę. Dzwonek, ale dzwonek też po raz drugi. Tutaj dwa dzwonki. Także tutaj nie ma nic, ale dobra, szukamy dalej. Tutaj w grze 25 szukamy 3 razy tej samej kwoty. No nie ma, o 1 0. Tutaj szukamy reniferka. Jest wiewiórka. No i foczka. A tutaj szukamy dwa razy tej samej kwoty, także zobaczymy. No jest dyszka, super. Zdrapka się zwróciła znowu. No, także jest zwrot na tej zdrapce. To co, wymieniamy sobie na kolejną? Myślę, że tak zrobimy, że znowu wymienimy sobie na następną. No i zobaczymy, co będzie dalej. Także, kochani, dziękuję Wam na dzisiaj za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie łapki, zostawcie komentarze. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, również Was do tego zachęcam, żebyście nie przegapili kolejnych odcinków. A na dzisiaj żegnam się z Wami. Życzę Wam miłego wieczorku oraz wysokich wygranych. Trzymajcie się ciepło, no i do następnego. Pa, pa!